W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o najnowszej aktualizacji. Powiem wam, jakie rzeczy musicie zrobić przed tą aktualizacją, kiedy ta aktualizacja mogłaby się pojawić w Brawl Stars i powiem wam również, jak ta aktualizacja będzie wyglądać, jak system pucharkowy w ogóle będzie działał i tak jak wiecie, dostaniemy również pięć nowych skrzyń, które wam dzisiaj również przedstawię. Będzie naprawdę dzisiaj bardzo ciekawie, więc polecam oglądać, jeśli nie chcecie przegapić właśnie tych bardzo ważnych rzeczy, które musicie zrobić przed najnowszym sezonem, a tak w zasadzie przed najnowszą aktualizacją. Zacznijmy od pierwszej rzeczy, czyli o tym, że no ten cały system pucharkowy zostaje zmieniony. Już każdy chyba o tym wie i niektórzy z was może się cieszą, niektórzy nie. Jestem ciekawy, co wy sądzicie na ten temat, więc teraz napiszcie w komentarzu, co sądzicie o właśnie tej nowej aktualizacji w Brawl Stars. Czy jesteście za nią, czy nie. Ja jak mam być z wami szczery, no nie wiem, jak to będzie wyglądać w praktyce, więc jeszcze nie jestem w stanie na sto procent stwierdzić, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Może w tym odcinku zacznijmy od tych najnowszych skrzyń, które zostaną dodane, ponieważ będzie aż w sumie pięć nowych skrzyń. Pierwsza skrzynka, no to jest taki, powiedzmy, że Brawl Box, druga to Big Box, trzecia to jest Mega Box, tak jak widzicie, czwarta to jakaś kompletnie nowa skrzynia, może Omega Box, kto wie, no a piąta to jest ta najlepsza z najlepszych skrzyń. I ogólnie to działa tak, że dostajecie poszczególną skrzynię za ilość pucharków na danej postaci. Czyli na przykład, jeśli powiedzmy, że tutaj mam na tej Shelly, powiedzmy, że wbiłem tysiąc pucharków, to za nią dostanę rzeczywiście tą czwartą skrzynię, czyli najprawdopodobniej mityczną, czyli tą czerwoną. Ale tak jak widzicie, musicie mieć przynajmniej tysiąc pucharków. Jeśli powiedzmy, że wbiliście trzy tysiące pucharków na jakiejś postaci, co jest naprawdę chore, ale jeśli wam się uda, no to wtedy rzeczywiście odblokowujecie tą najlepszą skrzynię. I to, co jest ciekawe, ponieważ tutaj zrobili skrzynię, którą dopiero się dostaje od trzech tysięcy pucharków, ale każdy wie, że naprawdę bardzo mało osób osiągnęło właśnie taki oto cel, trzech tysięcy pucharków na jednej postaci, co oznacza, że trzy tysiące pucharków na jednej postaci powinno być w nowym update'cie o wiele łatwiejsze do osiągnięcia, no bo po co by mieli robić skrzynię, która zostanie otworzona tylko przez dwadzieścia albo nie wiem, nawet dziesięć osób podczas jednego sezonu. No nie miałoby to sensu, dlatego obstawiam, że o wiele łatwiej będzie się wbijać te pucharki. Tak jak widzicie, no z tej najlepszej skrzyni można dostać nawet i dwadzieścia przedmiotów. Ja dostałem siedemnaście ze zwykłego megaboxa.
Nie wiem, otwieramy i uwaga, dostaliśmy siedemnaście, co?
Co tu się stało? Ej, co jest? Ej, co?
Tylko legendy pamiętają ten odcinek, no ale ogólnie no to skrzynie naprawdę wyglądają super, będzie można dostawać mnóstwo skinów. Ogólnie no to postacie nie są żadne gwarantowane, nie wiadomo w ogóle, czy postacie będziemy mogli dostać z tych skrzyń, ale i tak skrzynie będą naprawdę dobre. Więc przejdźmy teraz do tego systemu pucharkowego, który się całkiem zmieni. Ogólnie to jeśli macie postacie, to jest bardzo ważna rzecz, jeśli macie postacie powyżej tysiąca pucharków, to one zostaną zminusowane. Każda zostanie dosłownie zminusowana, ale jeśli nie macie ani jednej postaci powyżej tysiąca pucharków, to wasze konto zostanie tak jak jest teraz, czyli kompletnie nic wam nie zminusują. To jest fajna rzecz, ponieważ wiadomo, że no mało osób ma tą trzydziestą rangę, albo no jeśli jakaś osoba rzeczywiście nie ma tej trzydziestej rangi, no to nic nie straci, a osoby, które <laughs> mają ich sporo, takie osoby jak na przykład powiedzmy, że no Juan Carlos, no to on naprawdę no zaboli jego konto pucharkowe w Brawl Stars. Na pewno będzie to ciekawie wyglądać i to, co jest bardzo ważne, w dzień aktualizacji, zaraz przejdziemy do tego, kiedy ta aktualizacja może się pojawić. Ja już mam swój typ, no i ogólnie jak się ta aktualizacja pojawi, to każdy będzie miał zminusowane pucharki, co oznacza, że bardzo łatwo będziecie w stanie być przez chwilę przynajmniej na liście najlepszych graczy na świecie, jeśli się pośpieszycie, ponieważ jeśli każdemu zminusują pucharki, to każdy będzie miał mniej więcej tyle samo, ponieważ no każda postać, która jest powyżej tysiąca, zostanie zminusowana, więc to jest ciekawa okazja, żeby rzeczywiście znaleźć się na tej liście globalnie, ale i tak będzie to bardzo ciężkie. Z tego w ogóle też, co czytałem, to powinien powstać również nowy ranking, gdzie rzeczywiście będzie ranking najlepszych graczy pod względem tych pucharków. Teraz macie na screenie pokazane, przybliżone, jak to mniej więcej miałoby wyglądać. Ta osoba, tak jak widzicie, jest na dwudziestym piątym miejscu i jestem ciekawy, jaki to będzie ranking. Czy to jest ranking na jakichś konkretnych postaciach, czy to jest ogólny ranking? No to jest to, o czym jeszcze nie wiemy, ponieważ na pewno powstanie jakaś nowa tabela rankingowa, ale nie wiemy, jak ona będzie wyglądać, więc to jest ten punkt, gdzie no po prostu nie wiemy, jak to będzie jeszcze działać. Dobra, myślę, że możemy teraz przejść do daty. Kiedy ta nowa aktualizacja wejdzie do Brawl Starsa? No każdy się tego zastanawia. Niektórzy próbują jeszcze jakoś szybko wbić jakieś rangi, niektórzy mają w to wywalone, tak jak na przykład ja, ponieważ ostatnio przestałem trochę puszować, jak mam być z wami szczery, ale ogólnie no to już za niedługo pojawi się ta nowa aktualizacja i każdy o tym wie. Pytanie jest kiedy? Otóż powiem wam moją teorię.
Tak jak wiecie, no to nowe sezony będą się pojawiać również z nowymi sezonami karnetu, czyli w końcu ta aleja będzie się łączyć z tą aleją. Na dzień dzisiejszy się nie łączy, ponieważ tak jak widzicie, sezon tutaj karnetowy się kończy za czternaście dni, a sezon pucharkowy za cztery dni. Czyli w końcu Liga Pucharów będzie się kończyć w tym samym dniu, kiedy karnet, i to daje nam naprawdę ciekawą myśl, ponieważ to mówi nam, że wraz z nowym sezonem karnetowym powinien zostać również dodany ten cały nowy system pucharkowy. I moja teoria jest taka, że już za czternaście dni, kiedy rzeczywiście wyjdzie nowy karnet zadymiarski, również wyjdzie ta nowa aktualizacja do gry. Obstawiam, że rzeczywiście to będzie ta data. Wiadomo, że ona nie jest na sto procent potwierdzona, ale tak przynajmniej mi się wydaje. No i też to, co jest bardzo ważne, no to już trzydziesta piąta ranga nie będzie najwyższą rangą, ponieważ najwyższa ranga będzie pięćdziesiąta, ona będzie się nazywać Max. No nie wiadomo, jak to będzie wyglądać. Niby ta aktualizacja, tak podsumowując, to ona jest bardziej dla tych lepszych graczy. Z tego powodu, że no jakiemu zwykłemu graczowi jest potrzebna pięćdziesiąta ranga? No niektóre osoby nawet nie mają trzydziestej, a oni tu robią pięćdziesiątą, więc ten update według mnie przynajmniej jest bardziej dla tych lepszych graczy, którzy chcą wbijać coraz to więcej pucharków, ale to jest również zaleta dla tych słabszych, ponieważ dzięki temu ci słabsi mogą się stać lepszymi. No, ciekawa aktualizacja, mam nadzieję, że wam się film podobał, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Elo!